Dzień dobry moi drodzy, witam Was po świętach. I święta minęły i co y, dostałam pod choinkę? Opryszczkę, a właściwie trzy opryszczki na jednej opryszczce. I stwierdziłam, że od razu Wam to powiem. Starajcie się nie zwracać na nią uwagi. Wiem, że to trudne, bo też staram się, ale nie dość, że ją czuję i mnie to boli, to jeszcze jak patrzę w lustro, to ją widzę od razu, od razu widzę, bo jeszcze mi warga spuchła. Ale już używam tam swoich sprawdzonych specyfików i powiedzmy, że idziemy do przodu. Jeżeli chodzi o święta, przyszłam Wam coś opowiedzieć. Ja nigdy w domu nie miałam jakichś takich rodzinnych świąt, takich wyjątkowych, jakichś takich specjalnych, fajnych rzeczy, takich kojarzących się po prostu ze świętami i z domem. Wydaje mi się, że strasznie usilnie tego, tego teraz szukam. Mam duże um, oczekiwania, jakieś tam w głowie wyobrażenia i zawsze przy tych świętach to się po prostu walę głową w mur, bo tak nie jest i mam jakieś takie rozczarowanie. I tak sobie teraz myślę, czy może, może święta, może to nie jest dla każdego, może to nie jest dla mnie, może ja po prostu mogę żyć bez tych, bez tej całej otoczki świąt, w ogóle najlepiej bez świąt. W sensie lubię bardzo świąteczne jedzenie, ale jakoś tak przytłacza mnie już później ta myśl o tych świętach, ze względu na to, że mam duże oczekiwania, a później nie jest to tak, jak sobie wyobrażam, bo po prostu nie mam jakby wzorca. Nie mam po prostu tego wzorca, nie wiem, jak to wygląda od dziecka. Nigdy czegoś takiego nie miałam, żeby to było takie turbo rodzinne, turbo świąteczne. Ja się najlepiej czuję z moim domu i, i tak naprawdę to najbardziej z nim bym chciała te święta zawsze spędzać, ale nawet nie w świąteczny sposób. Po prostu chillera. Zobaczymy. Może pomyślimy w następnym roku, żeby sobie gdzieś pojechać na święta, w jakieś takie bardziej na przykład ym, zimowe miejsce. Zobaczymy, ale po prostu chyba muszę zaakceptować ten fakt, że może po prostu przestać na, na siłę szukać tych wymarzonych swoich świąt, yy, bo może po prostu to nie jest dla ciebie i bez spiny. Nie muszę się spinać i, i nie muszę po prostu na siłę próbować zrobić tego tak, jak jest w mojej głowie. Olać to. Jeżeli to samo nie wychodzi, to to olać, bo więcej się po prostu nad tym stresuję i może po prostu ja nie lubię świąt. Mocne słowa, wiem, ale chodzi mi po prostu o to, że wiecie, ja kocham jedzenie świąteczne, bo pierogi płyną mi teraz w żyłach, toczą się po prostu pierogi między krwią, bo kocham pierogi. Ale czy to ma czynić ten okres tak wyjątkowym? Pierogi mogę zjeść zawsze. Wiem, że są ludzie, którzy bardzo kochają święta i mają te takie właśnie turbo rodzinne, takie klimatyczne święta. I wiem, że są ludzie, którzy na przykład nie lubią świąt w ogóle, bo jest to dla nich ciężki okres. Wydaje mi się, że jestem gdzieś pomiędzy, w stronę tej strony. Teraz tak się czuję po tych świętach i może muszę po prostu przestać usilnie tego szukać Tego, czego nie miałam w domu. To, że tego nie mam, nie jest złe. To nie jest nic złego jakby olać święta, nie? Nie obchodzić ich tak, mieć tam swoje własne sposoby na spędzanie tego czasu, albo nawet nie spędzanie. W ogóle próbujemy za rok, zobaczymy, zobaczymy, co będę miała za rok w głowie, ale spróbujemy po prostu nie angażować się aż tak emocjonalnie w to, że jest jakaś data w kalendarzu, okej? Ja nawet nie jestem, ja nawet nie jestem osobą wierzącą. Wiecie co? Nie chce mi się jakoś mega wymyślać z tym śniadaniem. A zostało nam jeszcze trochę jedzenia ze świąt i na przykład mm, miałam takie pierogi i je trzeba zjeść, bo mają datę do jutra, więc je sobie zrobimy. Bierzemy patelnię. Jak chcecie w ogóle te pierogi, to one są na pewno w Auchan, w Carrefourze, e, nie, w Auchan, w Kauflandzie i w Netto. I je koniecznie podsmażyć na patelni z sosem sojowym. I wychodzi totalna petarda. Ja do tego jeszcze podgrzeję barszczyk i będzie pycha. W ogóle wiecie co, ostatnio kupiłam sos sojowy Kikkoman. Podobno to jest najlepszy sos sojowy taki do kupienia w sklepie. I powiem Wam, że on był beznadziejny. Ja najbardziej lubię ten. W dużej butelce kupuję i jak kupiłam tego Kikkomana, to miałam takie, co to jest za gówno? Co to jest w ogóle? Ledwo to zużyłam i wróciłam do mojego ulubieńca, który jest tańszy i naprawdę mi smakuje o wiele bardziej. I nie dlatego, że jest tańszy, tylko dlatego, że po prostu jest smaczniejszy dla mnie. Jakoś tak, nie wiem, nie ma taki... Tamten miał taki dziwny posmak. No i tak to wygląda. Później już zrobimy coś bardziej wymagającego. Tutaj mam resztkę ciasta i dwa ciastka, pierożki, barszcz. I to jest moje śniadanie. A, no i jeszcze mam miseczkę mandarynek, nie pokazałam Wam. Zrobimy sobie teraz kilka fajnych, smacznych rzeczy, które możecie sobie e, zrobić e, na przykład jak e, spędzacie Sylwestra w domu, e, takie wiecie, do zjedzenia, albo jak ktoś do Was przychodzi, albo jak wyjdziecie do kogoś. Bardzo proste rzeczy, które możecie zrobić z bardzo prostych składników i ekspresowo, gwarantuję Wam. A składniki możecie sobie nawet zamówić do domu z byle jakiego sklepu, bez wydziwiania, bez jakiegoś nadmiernego stania w garach. Zapraszam. U mnie w kuchni zawsze rządzi ciasto francuskie, jeżeli chodzi o przekąski, bo możecie to zrobić mega ekspresowo. Ciasto francuskie dostaniecie w każdym sklepie i nie ma opcji, żeby to nie smakowało dobrze. Rozwijamy sobie ciasto i zrobimy sobie z niego kilka rzeczy. Ja to ciasto podzielę na kilka części, bo mam tylko jedno, a chcę Wam pokazać z niego do zrobienia trzy rzeczy. Zaczniemy sobie od takiego kawałka i z tego, słuchajcie, zrobimy sobie ciastka. Ciastka jabłkowe. Zrobimy sobie dwa ciastka jabłkowe, czyli potrzebujemy po prostu, na jedno ciastko będą potrzebne dwa takie kawałki, które są mniej więcej tej samej wielkości i ja je sobie odkładam. Zrobimy też sobie takiego palucha serowego. Z tego będą paluchy serowe, a tu zrobimy sobie pizzowe zawijańce. Do dwóch rzeczy będę potrzebować takiego wege kurczaka, to znaczy tak naprawdę to może być jakikolwiek odpowiednik wege mięsa lub na przykład nawet pokrojone w drobną kostkę tofu. Ja używam tego, bo jest to mój ulubiony zamiennik kurczaka, tylko ja lubię klasyka, a był tylko gyros. E, swoją drogą opakowa- zmniejszyła się cena tych produktów, ale opakowanie się zmniejszyło, bo te ym, kurczaki kosztowały kilka złotych więcej i miały dwieście gramów i dwieście gramów to była idealna dla mnie porcja, dla mnie i dla Dominika naraz. A teraz jest sto sześćdziesiąt i troszkę ubolewam, nie podoba mi się to zmniejszanie opakowań, pomimo tego, że i tak, mm, wiecie, cena poszła w dół, ale no nie podoba mi się to, powiem wam szczerze. E, zawiodłam się troszeczkę, bo jest to mój ulubiony gotowiec. W każdym razie będę to teraz e, podsmażać, tylko standardowo pokroję to odrobinkę drobniej. Ja to w opakowaniu ciacham, bo szkoda mi brudzić na to deski. Ja od razu wrzucam i nie daję żadnego oleju. Musimy dać sos pomidorowy i jest to u mnie po prostu passata i ja ją e, przyprawię już na, te, na tym cieście, żeby nie brudzić naczyń. Jak to ma być taka ekspresowa przekąska, no to najlepiej, żeby właśnie jeszcze jak najmniej wybrudzić. Zrobicie mega szybko i mega szybko będziecie też y, mogli po prostu podać i zasiąść. Bez kurcze, wiecie, sprzątania nie wiadomo ile. Sól, pieprz i czosnek. I rozsmarowujemy mniej więcej. One będą tak zawinięte, jak byście cynamonki zawijali, więc można to uwzględnić, żeby tutaj na przykład bardzo do końca nie dojeżdżać, bo tam będzie zawinięcie. Jakaś taka rzadka ta passata, zawsze była gęstsza. Do tego pokroję dwie pieczarki na y, plasterki. Jak macie szpinak świeży, to dodajecie jeszcze tutaj koniecznie szpinak. Ja akurat nie mam, więc obejdziemy się bez. Też nie możecie tutaj za dużo tych składników wydać, bo to będziemy zawijać. I jeszcze dodamy, dodamy tego wege kurczaka i potem ser. Druga przekąska to będą takie paluchy serowe zawijane. Musimy sobie wyznaczyć środek. Smarujemy to trochę masłem, czy tam wegańskim odpowiednikiem, jak lubicie, co macie akurat w domu. Ja na przykład ser zwykły jem, ale z kolei nie jem e, zwykłego masła. Tak trochę dajemy. Na drugą stronę to samo. To będą takie paluchy serowo-czosnkowe. I teraz właśnie bierzemy jakiś wielki ząbek czosnku i rozgniatacie go lub drobno siekacie. Dużo go dałam, resztę odłożę. Jeszcze tutaj na drugą stronę taki mały kawałek skroimy. Tak naprawdę no ja robię bardzo małą porcję tego, chcę wam pokazać, ale no to wy już sobie dopasujecie, na przykład całego ciasta zrobicie to, z całego to, z całego to i macie już full zastawiony stół trzema przekąskami. I teraz jedną taką stronę posypujemy Serem. Najlepiej takim tartym. Rozkładamy to w miarę, w miarę równomiernie i przykrywamy drugim ciastem. I zaklejamy końcówki, żeby nam nic już nie wypadło na razie. Kroimy to na trzy paski. Robimy takiego, popatrzcie, o. Tylko staramy się tak, żeby nam nie powypadało tego sera, więc tam dociśnijcie sobie troszkę. I tym wege kurczakiem trochę posypujemy. Najlepiej, żeby on em, troszkę wyzimniał, więc ja zaraz poczekam ze zwijaniem i zajmę się inną rzeczą. I ostatnia rzecz tutaj, którą dajemy, to posypujemy serem. Można sobie nie żałować tutaj. To się nam fajnie wtedy sklei. I też tutaj zostawiam na górze trochę pustego miejsca, żeby dobrze nam się zawinęło. Ostatnia przekąska z ciasta francuskiego to banał. Ja daję bardzo mało, bo mam tylko dwa ciasteczka. Kawałek pokrojonego jabłka do garnka, trochę przyprawy do szarlotki i odrobinka dosłownie wody. I musimy to sobie tak, wiecie, poddusić chwilkę na ogniu, aż te jabłka zmiękną całkowicie i będziemy działać dalej. Możecie tutaj troszkę to dognieść i końcóweczka jest zawsze najgorsza. Ja ją tutaj tak troszeczkę spinam, że tak powiem. I kroimy to tak, jakbyśmy robili takie cynamonki i układam na blaszce. Zrobimy sobie też mega prostą sałatkę moją, jedną z ulubionych. Po prostu ulubiony zamiennik kurczaka. Do tego jakaś zielenina wasza ulubiona. Wrzucamy wszystko do miski. Dodajecie też do tego swoje ulubione warzywka. U mnie wleci ogór kiszony i pomidor. Może to być naprawdę cebulka, papryka, kukurydza. Mam też kukurydzkę, więc dodamy trochę. A sosik to po prostu trochę wege majo. Ja dam łyżkę. Może to być też jogurt. Ja zazwyczaj robię do takiej sałatki więcej, dużo jogurtu i troszkę majo, ale akurat dzisiaj mam tylko majonez w lodówce, więc po prostu wymieszamy to w ten sposób. Jabłka mamy gotowe, więc wykładamy na środek naszych ciastek. I tak jak Wam mówiłam, tylko na jedną stronę, druga zostaje i będziemy przykrywać. I też wykładamy tak, żeby boki zostały puste. Przykrywamy te ciastka, zaciskamy widelcem i przekładamy na blaszkę do pieczenia. Bierzemy teraz mleko roślinne albo masło, albo jajko i musimy posmarować te rzeczy. Żeby nie pobrudzić, to ja tutaj troszkę poleję te ciastka. Resztę już posmarujemy pędzelkiem. One się wtedy fajnie zarumienią i będą jeszcze smaczniejsze. Te paluchy serowe, to ja delikatnie posypię je rozmarynem. A jeżeli chodzi o te nasze ciastka, to z kolei popruszę je słodzikiem.
A na pizzowe zawijasy już nic absolutnie nie trzeba dawać. Czekamy, aż się nagrzeje nam piekarnik i wstawiamy. Jeżeli chodzi o sałatkę, to przygotujemy domowe nachosy z tortilli. W takiej jednej tortilli wycinamy takie trójkąty po prostu. Tutaj, gdzie miałam to mleko, najlepszy by był olej w sprayu, ale mi się skończył. Naleję sobie trochę oleju. Dosypiemy tu przyprawy. I tutaj też jest mega fajna dowolność. Ja dodam trochę soli i słodkiej papryki. Trochę pieprzu może jeszcze. I staramy się troszkę nie za... Właśnie tutaj za dużo troszkę nasmarowałam, to przyłożymy sobie o. Tylko trochę tak, wiecie, tak maźnąć. I kładziemy tutaj to, tak żeby nie dotykało jedno drugiego, w sensie nie leżało jedno na drugim. Więc trochę tutaj, słuchajcie, jest taki Tetris. Na blaszce jest więcej miejsca, <laughs> więc łatwiej to ułożyć. Damy radę. I od razu to testujemy. Na dwie minuty. I gotowe. Tu mamy paluchy i ciastka z jabłkami. Lepsze wychodzą jakby co z ciasta kruchego, a nie z francuskiego. Tu są zawijasy pizzowe. Tu mamy sałatkę. I tutaj takie naczosiki bardzo dobre wyszły. Przepyszne. cztery minuty trzymałam w airfryerze. Robimy teraz test serowy. Ja go sobie przekroję, znaczy przełamię i tak ze środka spróbuję. Mmm, taki czosnkowy mocno. Jakiś sosik, na przykład passata. Rolls pizzowy. To będzie najlepsze. Mmm, ten wege kurczak jak tu pasuje. Ciastko z jabłkiem. Mhm, mega dobre. Wygrzebuję za was sałatkę, bo się opieracie o sałatkę. Sałatkę mamy to. Mhm, polecam wszystko. dziesięć na dziesięć, wszystko jest przepyszne. Tomo dzisiaj przyszedł z biegania i stwierdził, że dawaj, sprawdzamy, szukamy jakiegoś domku i jedziemy sobie na, na jedną noc. Znalazł taki domek z takim gorącym jacuzzi pod Warszawą i jedziemy jutro i, i już jutro tam będziemy. Uwielbiam takie spontaniczne pomysły. I kupiliśmy nam takie winko. W ogóle słuchajcie, Auchan była zawsze super, mega wielka oferta bezalkoholowych win i w naszym Auchan coś się pozmieniało i z takiego fajnego, dużego regału zrobili taką jedną małą półkę i nie było mojego ulubionego i wzięłam to. Na kolację wyjadamy i dzisiaj mam dwa jajka na miękko. Miały być na twardo, ale ja nigdy nie wiem. Jak chcę na miękko, to wychodzą na twardo, jak chcę na twardo, to są płynne. No trudno, nie przepadam za płynnym żółtkiem, ale zjemy. Do tego mam pomidora, tutaj jest jeszcze rukola. Jeszcze mam taki talerzyk z resztką mandarynek i trochę borówek. I to jest moja kolacja.
Long ago, before the founders established this great city of ours,
Dawno temu, zanim ojcowie założyciele utworzyli nasze miasto, to było
Co to za film?
that word was all but meaningless.
puste słowo.